Ryszardzie, a czy mógłbyś e, powiedzieć a nam, o czym opowiada ta książka?
E, tak wspomniałem, studiując e, antropologię kulturową, e, chciałem przedstawić e, aborygenów i opisać ich związki, relacje oraz jak zawierają małżeństwa, jak e, umierają, jakie mają ceremonie. I oczywiście z tym się wiąże sztuka, która była e, zapoczątkowana do tysiąc dziewięćset dwudziestym, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. I powodem było tego, że pisząc książkę, robiąc wystawy, pisałem wiele katalogów i musiałem odpowiadać na dziwne pytania, na przykład ile szczepów, w jakim języku mówią aborygeni i tak dalej. Mówię, to jest dużo szczepów, jest wszystko skomplikowane. I kolega mnie namówił, Mariusz Rosiak, żebym napisał książkę, żebym wytłumaczył wszystkie rzeczy. Książka ta opowiada nie tylko o sztuce aborygenów, ale zarówno o historii Australii, o inwazji angielskiej, również o terenach, o roślinności, o ukształtowaniu, o życiu rodzinnym aborygenów, no i wreszcie o sztuce.